Dzień dobry, Maciej Dobrowolski, a ze mną ktoś, z kim rozmowę powinienem zacząć siema. No to siema.
Siema.
No to już Państwo wiecie, kim będę rozmawiał, kto będzie moim gościem. Będzie nim Krzysztof Lepiarz, szef sztabu WOŚP Manufaktura Łódź. W związku z tym to siema, mimo tego, że już od tylu lat powtarzane i niektórzy mówią, o Jezu, znowu siema, to to siema ciągle żyje i pewnie żyć będzie, jak Jurek Owsiak mówi, do końca świata jeden dzień dłużej.
Tak mi się wydaje.
Ale Krzyśku, ty tak naprawdę jesteś prawie że od początku świata, w cudzysłowie, bo jak 33 już finały były, ten jest 34, to dla ciebie który to jest finał? 19 czy 20?
Łącznie 19, pierwsze 9 lat no jako wolontariusz z puszką, jeszcze za czasów szkolnych właśnie tak z ekipą znajomych z klasy, ze szkoły chodziliśmy, zbieraliśmy do puszki.
Jakoś...
No i później na tyle to ewoluowało, że stwierdziliśmy, że no, spróbujemy założyć sztab i zobaczyć z drugiej strony trochę, jak to jest nie być wolontariuszem, a opiekować się wolontariuszami i organizować całą tą zbiórkę.
Czyli jak ja sobie dobrze liczę, zaczynałeś te 19 lat temu, to ty jeszcze pod szafę na stojąco wchodziłeś.
No, 19 lat temu, no to taki, tak, 14, 15, tak, no taki gimnazjum, coś takiego.
15 lat miałeś. Wtedy to było bardzo modne. Czy ta moda na WOŚP, mimo tylu lat, mimo tylu finałów, mimo tylu perturbacji różnych, czy ona nadal trwa?
Wydaje mi się, że nie tylko trwa, ale my z roku na rok obserwujemy coraz krótszy czas rejestracji wolontariuszy. My jakby no nie mamy konkretnych terminów, deadline'ów, do kiedy musimy ją zakończyć. Tylko dostajemy pulę wolontariuszy, w tym roku to jest 700 miejsc i dopóki te miejsca się fizycznie nie skończą, to możemy tych wolontariuszy rejestrować. No i w tym roku, z tego co pamiętam, chyba około 2 tygodni zajęło, żeby jakby pełne 700 miejsc się zajęło. Gdzie niektórzy oczywiście standardowo już jak tylko napisaliśmy, że no dziękujemy bardzo, miejsca się skończyły, kończymy rejestrację, to były oczywiście standardowe płacze. O matko, przeoczyłam maila, zapomniałem, zapomniałam. No i no tutaj niestety nic nie wymyślimy, natomiast no nie jesteśmy jedynym sztabem w Łodzi. Są też, mamy kilka zaprzyjaźnionych i staramy się wtedy dowiedzieć, czy jeszcze gdzieś tam są jakieś miejsca i tak w miarę powiedzmy.
To prawie jak rejonizacja u lekarza.
No właśnie trochę, jeżeli chodzi o sztaby w Łodzi, to my przynajmniej podchodzimy do tego, chcemy to robić tak po przyjacielsku, bo zdarzały się sytuacje gdzieś tam w Polsce na przykład słyszeliśmy, że jest przykładowo, nie wiem, strzelam, sztab w Zakopanem i sztab w Nowym Targu na przykład.
Coś takiego u was, nie?
I wolontariusze z Zakopanego zbierali w Nowym Targu i sztab w Nowym Targu czuł się bardzo oburzony, że wolontariusze nie z jego rejonu właśnie tam zbierali. A my raczej staramy się, żeby to było takie miłe, serdeczne i taki dzień po prostu pełen radości z tego, że wolontariusze, mimo że jest zimno, czasami pada deszcz, czasami śnieg z deszczem i jest mokro, to po prostu lubią i chcą ten swój czas poświęcać na ten wolontariat. Więc my raczej staramy się unikać właśnie takiego sztucznego rejonizowania, tylko jeżeli ktoś ma ochotę tak na dobrą sprawę zbierać gdzieś tam ze znajomymi bliżej swojego miejsca zamieszkania i niekoniecznie musi to na przykład być stricte właśnie Łódź, ale też gdzieś jakieś okolice, no to dla nas to nie ma żadnego problemu i staramy się właśnie w rozmowie z innymi lokalnymi sztabami wprowadzać taką przyjazną atmosferę, no że tak czy siak nie ma znaczenia, czy ten sztab X zbierze daną kwotę, a Y taką, tylko zbieramy wszyscy i gramy do jednej bramki, tak na dobrą sprawę.
WOŚP Manufaktura, Łódzka Manufaktura to 700 miejsc powiedziałeś. Co to znaczy 700 miejsc? To 700 puszek, 700 wolontariuszy, którzy mogą z nimi chodzić? Czy to jest to samo?
700 wolontariuszy, którzy wyjdą w miasto zbierać z puszkami, z tym, że my łącznie około przygotowujemy na te 700 wolontariuszy około 1000 puszek, bo niektórzy zapełniają puszki w ciągu dnia, wymieniają na nowe. No i do tego oczywiście musimy mieć zapewnione, zazwyczaj zakładamy około 100 puszek na te wszystkie atrakcje, nazwijmy to roboczo po prostu w manufakturze, które się odbywają, czy też jak my to nazywamy dla wystawców, czyli wszystkie aktywności, badania, jakieś tam przejażdżki podnośnikami koszowymi, czy też masę innych, które dzieją się co roku. Więc każdy z tych podmiotów, czy też firm, czy indywidualnych jakichś tam działalności, które z nami współpracują, każdy z jednej strony przyjeżdża i chce dać coś od siebie, ale jako tradycyjnie do skorzystania z danej atrakcji, za wrzut do puszki, więc tych puszek też musimy odpowiednią ilość jakby na samą manufakturę mieć odłożoną. No więc to tak około mniej więcej właśnie przy 700 wolontariuszach około 1000 puszek najpierw oczywiście do poskładania, pozaklejania banderolami.
Bo one przychodzą wydrukowane, jakoś są zabezpieczone. Jak to wygląda od kuchni?
Puszki przyjeżdżają dokładnie jako płaski kawałek tektury, każda puszka. A my dopiero tą puszkę musimy poskładać w całość. Później okleić ją banderolami w 4 miejscach jako takie zabezpieczenia przed otwarciem, chociaż banderole też tak dostajemy z fundacji przesyłką, tak samo jak i puszki.
A skąd te banderole macie? Z WOŚP-u, z centrali.
No i od kilku lat jeszcze z racji tego, że mamy takie zimy, jakie mamy i częściej niestety pada deszcz niż śnieg, no to staramy się te puszki jeszcze przed warunkami atmosferycznymi zabezpieczyć, więc zakładamy takie foliowe rękawy, które później czy suszarkami, czy jakimś źródłem ciepła ogrzewamy, ta folia się obkurcza na puszkach i troszeczkę wspiera tą tekturę, żeby nie rozmiękła aż tak w przypadku jakby na przykład cały dzień lało.
No tak, to całkiem nieźle weszliśmy już w te tematy, które są takimi tematami nie z pierwszych stron gazet, jak to kiedyś mówiono.
Tak.
Kiedyś mówiono. Krzysztof Lepiarz jest Państwa gościem, szef sztabu WOŚP Manufaktura Łódź. Rozmawiamy o 30. już czwartym finale orkiestry. Finał w Łodzi w Manufakturze to zawsze weekend, a nie jeden dzień. Zwykle zawsze jest to niedziela, a wy się bawicie i zbieracie 24 i 25 stycznia.
Tak. Stwierdziliśmy, to w sumie trochę od czasów pandemicznych tak wyszło, bo wtedy jeszcze finały odbywały się zawsze w drugą niedzielę stycznia do wybuchu pandemii. I dopiero później z racji trochę jakichś tam potrzeb, żeby przesunąć ten finał na później, wszyscy stwierdzili, że kurczę, może faktycznie jednak ta druga niedziela stycznia to jest tak, jest strasznie dużo świąt po drodze i Boże Narodzenie, i Sylwester, Nowy Rok, potem Trzech Króli. I tak na dobrą sprawę ciężko jest czasowo zmieścić takie kwestie czysto organizacyjne. I wtedy tak na dobrą sprawę właśnie na potrzeby tego, że ta druga niedziela stycznia była niedzielą niehandlową, my wprowadziliśmy w Manufakturze zbiórkę również w sobotę, żeby takie atrakcje, które no, muszą być pod dachem, czyli w korytarzach galerii handlowej, a nie na rynku na zewnątrz, żeby też mogły się pokazać, na przykład kluby motocyklowe, jakieś tam zabytkowe pojazdy, no, które po prostu nie mogą stać na zewnątrz, bo uległyby zniszczeniu. Wtedy wprowadziliśmy tę sobotę, a później jak finał został przesunięty na koniec, czyli na ostatnią niedzielę stycznia, która już jest zawsze niedzielą handlową dla odmiany, ale stwierdziliśmy, że czemu by w sumie tego nie zostawić, skoro wszystkim się tak na dobrą sprawę jednak kilka miesięcy przygotowań, to w zasadzie można się dobrze bawić 2 dni, a nie tylko jeden. Jeżeli jest chęć tych wszystkich osób, które przyjeżdżają i organizują te wystawy.
Są możliwości i zarówno gości, jak i wolontariuszy i wszystkiego, to czemu nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Zwłaszcza, że to niedziela handlowa, bardzo mądre posunięcie. Wcześniej apelowano przez kilka lat o to, żeby właśnie tak to wyglądało, ale nastał rok 2015, wybory parlamentarne, no i to ogólnonarodowe ruszenie, pospolite ruszenie trochę osłabło poprzez działalność m.in. telewizji państwowej, która promowała no takie negatywne podejście do WOŚP-u. Czy bardzo odczuliście wtedy takie negatywne zmiany, które mogły z tego wyniknąć?
Jurek zawsze podkreśla, że jeżeli ktoś nie chce pomagać, to niech po prostu nie przeszkadza, a my i tak sobie poradzimy, więc w zasadzie te, czy to TVP, czy jakieś tam państwowe spółki ówczesne, tak, czy to było wojsko, czy policja, tam generalnie chęć grania na finałach była cały czas bardzo duża, bo te 2 lata temu Jak wszystkie te jednostki z powrotem zaczęły się do nas zgłaszać, to widać było taką chęć do działania i oddolną po prostu nie ktoś im kazał do nas zadzwonić, tylko po prostu oni bardzo chcieli, tylko nie mogli.
Nie przeszkadza. Ówczesne. Jesteś człowiekiem, który zawodowo zajmuje się eventami, czyli działasz w firmie, która robi imprezy, organizuje te imprezy od skręcenia śrubki rusztowania poprzez zrobienie eventu, festynu, czegokolwiek, prawda?
Tak.
Pomaga to w byciu szefem sztabu.
No myślę, że pomaga, tak, zdecydowanie. Mamy taką grupę na Facebooku i to jest taka grupa, gdzie jak w jakimś sztabie pojawiają się pytania lub wątpliwości, często czy to właśnie organizacyjne, czy formalne, czy jakieś ogólnie problemy, które można by pomóc rozwiązać, to właśnie po to powstała ta grupa, żebyśmy mogli też wymieniać się doświadczeniami, pomysłami. No i jak kiedyś pamiętam na samym początku jakby funkcjonowania w tej grupie, rozmawiałem z moją żoną, mówię, Boże, jakie tam czasami te pytania są dla mnie, oczywiście z mojego punktu widzenia, no czy bez sensu, czy trywialne, czy no tak proste, że w ogóle po co ktoś się pyta o takie rzeczy? No i moja żona zawsze odpowiada tak, ale to jest proste dla ciebie, <laughs> bo ty się tym zajmujesz na co dzień i dla ciebie to jest super łatwe, proste i zrozumiałe, a dla kogoś, gdzie no jednak w Polsce i na świecie przy okazji każdego finału powstaje około 1700 sztabów, więc no, my akurat z racji właśnie charakteru pracy jesteśmy często w stanie na te pytania łatwo odpowiedzieć, a przy okazji nie są to problemy, które nam pojawiają się w trakcie robienia tych finałów, także wydaje mi się, że trochę nie chcieliśmy podchodzić do robienia finału jako kolejnego eventu do zrobienia, bo jednak jest to inna zupełnie forma i inny cel oczywiście też, ale no na pewno ta wiedza i doświadczenie pomagają, tak, to w 100%.
Krzysztof Lepiarz, szef sztabu WOŚP Manufaktura Łódź, był Państwa gościem, moim gościem, gościem Radia Parada. Za chwileczkę finalista 34. WOŚP-u, za chwileczkę tatuś. Życzę dużo zdrowia małżonce i młodemu, który będzie
Najmłodszym wolontariuszem.
najmłodszym wolontariuszem, jakby nie patrzeć. I trzymam kciuki za powodzenie i realizację wszystkich twoich i waszych sztabowych marzeń.
No bardzo dziękuję.
A ja dziękuję za spotkanie. My się włączamy jako Radio Parada i Państwa do tego bardzo zachęcamy, bo w tym roku WOŚP zbiera na diagnostykę i leczenie chorób układu pokarmowego u dzieci. Krzysztof Lepiarz, bardzo dziękuję.
Dzięki.